Figowiec to jedno z najczęściej wymienianych drzew w Biblii. Począwszy już od Księgi Rodzaju, gdy Adam i Ewa sporządzili sobie przepaski z drzewa figowego jako swoje odzienie. Smaku słodkiej figi możemy doświadczyć także i dzisiaj. W Piśmie Świętym to symbol dostatku i bezpieczeństwa. W dzisiejszej Ewangelii Chrystus posługuje się obrazem drzewa figowego, na którym gospodarz przychodzi i szuka owocu, lecz przez wiele lat nie znajduje go. Tym właścicielem winnicy jest sam Bóg. Daje polecenie ogrodnikowi, aby wyciął je, gdyż od trzech lat nie znajduje już na nim żadnego owocu, a tylko ziemię wyjaławia. Jednak ogrodnik przejęty losem owego figowca prosi gospodarza o czas. Chce uczynić to wszystko, co możliwe, aby ono owocowało. Sam wyznaje: okopię je i obłożę nawozem. Głęboko ów ogrodnik ufa, że wyda owoc w swoim czasie. Podobnie jest i z nami, tu na ziemi, gdy w czasie swego ziemskiego pielgrzymowania możemy i powinniśmy wydawać dobre owoce, które w przyszłości zapewnią nam życie wieczne. To Bóg pełen miłosierdzia i troski daje nam czas i Jego napomnienia, ostrzeżenia mogą się w końcu spełnić w czasie, który On sam wyznaczył. Święty Jan Paweł drugi, którego dziś w liturgii wspominamy, w swoim ziemskim pielgrzymowaniu wydał dobre, błogosławione owoce w swoim życiu.